University, who hosts so many known worldwide recognized scientists.
Jest taka tradycja w tym Towarzystwie Europejskim, że prezydent organizuje w swoim mieście kongres. To jest dobra tradycja. No i dlatego tu jest w Krakowie już po raz trzeci zresztą. I z tego się bardzo cieszymy, no, bo w tej chwili mamy 300 uczestników z Europy, nie Polaków tutaj, którzy od godzin rannych już u nas są. No i będziemy na tym kongresie po prostu wspólnie radzić. Tematów jest dużo, natomiast jest coś takiego jak taki general point of view, no coś takiego wiodącego w tym wszystkim. I to jest jakość w chirurgii. To jest w tej chwili taki bardzo hot topic na każdym zjeździe w świecie. Dlaczego? Dlatego, że prawie każdy chirurg umie zrobić, załóżmy, jakąś procedurę bardzo dobrze. I to jest poza dyskusją, bo jakby tego nie umiał, to w ogóle musi się cofnąć i zacząć uczyć. Natomiast teraz sobie trzeba odpowiedzieć, czy ta procedura spełnia wymogi jakościowe dla tego pacjenta, czy jest dobrze wybrana i jak jest po tym wszystkim. To jest zupełnie nowa dziedzina, która teraz powstała. Powstała dlatego, że my tak siebie weryfikujemy. To jest brutalne bardzo często, bo chirurgia poszła tak do przodu, że już w tym XXI wieku my potrafimy wyciąć wszystko. Tylko musimy sobie zadać pytanie, czy to ma sens. Tu wchodzi robotyka, minimalnie inwazyjna chirurgia i robotyka. No to jest to, co jest w tej chwili przyszłością, na pewno. Czy ktoś to akceptuje, czy nie, taka będzie przyszłość chirurgii, że roboty będą za nas pracować, ale tylko w tym sensie, że my nimi będziemy sterować. No tak to będzie. Nie da się przed tym cofnąć i bardzo dobrze. Precyzja tego typu urządzeń będzie większa niż ręka ludzka, ale tymi urządzeniami nie będzie pracował inny robot, tylko będzie pracował człowiek. I albo on to będzie umiał i robił to dobrze, albo nie. Po raz pierwszy w Krakowie, po raz pierwszy w Polsce, drugi w Europie ten egzamin się odbył. To jest taka bardzo prestiżowa w tym momencie sprawa. To jeszcze nie daje żadnych tam dodatkowych możliwości. To jest no po prostu taki egzamin, który podnosi wartość, podnosi prestiż tego człowieka, który do niego przystępuje. Przystępowało 12, zdało tylko 10, nie wszyscy.
Jest to egzamin europejski, czyli to jest egzamin dla Europy i uznawany w Europie. Także niestety indywidualni specjaliści w poszczególnych krajach nie zawsze znajdują uznanie w innych krajach, w których mają zamiar pracować. Poza tym firmowani są jako przedstawiciele poszczególnych krajów. Jest to zawsze Włoch, Polak, Niemiec i różnie na to mogą patrzeć jego ewentualni pracodawcy.